Dzień dobry Państwu, Lubuskie Rozmowy u Herberta, a dokładnie w wypożyczalni naukowej z panią profesor Beatą Orłowską, która reprezentuje Regionalne Centrum Debaty Międzynarodowej, oraz z panem profesorem Pawłem Leszczyńskim, który reprezentuje Polskie Towarzystwo Historyczne Oddział w
Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Gorzowie. I w tym składzie staramy się rozmawiać o różnych problemach światowych, ale nie tylko, problemach europejskich, o problemach ludzkości generalnie, można tak powiedzieć. A dzisiaj bardzo konkretny temat. Polska została wybrana do Rady Praw Człowieka w Organizacji Narodów Zjednoczonych na kadencję dwa tysiące dwudziestego dwudziestego drugiego. No i chciałbym zapytać, z czym się to wiąże, choć y, tradycyjnie oczywiście najpierw chciałbym polecić pewną lekturę, a jest to podręcznik akademicki, można w zasadzie powiedzieć, ale znajdują się w nim również y, rozdziały, które mogą zaciekawić szerszy krąg czytelników, czyli prawa człowieka i ich ochrona. I tutaj dla przykładu, ponieważ najczęściej prawa człowieka no, kojarzą nam się z prawami na przykład do wolnych wyborów, prawami pracowniczymi, ale też, proszę Państwa, prawo do poszanowania prywatności, do poszanowania życia prywatnego, życia rodzinnego, do poszanowania domu, do poszanowania korespondencji, do wolności ekspresji, prawo do posiadania własnych poglądów, przekazywania informacji i idei. Mamy też prawo zrzeszania się, oczywiście to może bardziej właśnie jest to z tych znanych, ale też prawo do nauki. Ale wróćmy do Polski w Radzie Praw Człowieka O N Z.
Polska została wybrana do Rady Praw Człowieka O N Z siedemnastego października dwa tysiące dziewiętnastego roku. Ciekawe, bo tego samego dnia, właśnie siedemnastego października, no każdego roku od dziewięćdziesiątego siódmego obchodzimy właściwie rocznicę wejścia w życie naszej konstytucji z dziewięćdziesiątego siódmego. Czyli taki ładny, sympatyczny prezent na dwudziestą drugą rocznicę wejścia w życie naszej ustawy zasadniczej. Co jest bardzo ważne, Rada Praw Człowieka jest organem pomocniczym O N Z. Jak wiemy, tych organów jest bardzo dużo z akcentem na A. Bardzo, bardzo. Natomiast Rada, jak nazwa wskazuje, zajmuje się kwestią promocji, propagowania, no i oczywiście ochrony praw człowieka w skali globalnej. Dodać tutaj trzeba i należy, że oczywiście Wybór Polski wiąże się też z tym, co w O N Z-cie jest od zarania, to znaczy kluczem geograficznym. Polska została wybrana w ramach klucza geograficznego Europy Środkowo-Wschodniej, bo w ramach tych kluczy mamy Azję i Pacyfik, mamy oczywiście państwa afrykańskie, mamy Amerykę Łacińską, mamy Amerykę Północną. My w ramach tego właśnie kontyngentu Europy Środkowo-Wschodniej zostaliśmy wybrani. Polska przedstawiła swoje priorytety w Radzie Praw Człowieka na tę kadencję dwa dwadzieścia, dwa dwadzieścia jeden, dwa dwadzieścia dwa. Kto przypuszczał, że początek tej kadencji zbiegnie się z pandemią COVID dziewiętnaście, a kto przypuszczał, że końcówka tej kadencji zbiegnie się z agresją Federacji Rosyjskiej na Ukrainę? Te nasze priorytety, które myśmy przedstawili w dwa tysiące dziewiętnastym, one zresztą się z tą końcówką wiążą, ponieważ my postawiliśmy na to, aby zapobiegać w skali globalnej zbrodniom wojennym, zbrodniom przeciwko ludzkości, handlowi ludźmi, kwestią bardzo ważną też, jaką jest promocja wolności religijnej w świecie. Tutaj też z polskiej inicjatywy, ale też Stany Zjednoczone, jeszcze poprzednia administracja, jeszcze zanim myśmy dostali się do Rady Praw Człowieka, Mike Pence, były wiceprezydent Stanów Zjednoczonych, organizował wraz z polskim ministrem spraw zagranicznych Jackiem Czaputowiczem, zorganizowali taką międzynarodową, światową, globalną konferencję o wolności religijnej, gdzie chodziło właśnie o kwestię zwrócenia uwagi a to na sprawę Rohingów w Birmie, ale też na sprawę chrześcijan, bo nie mówi się zbyt wiele o prześladowaniu chrześcijan także w Chinach, na przykład w Chińskiej Republice Ludowej. I ta sprawa była też bardzo mocno podnoszona, nie tylko tam zresztą. Więc ten priorytet jest tutaj też bardzo ważny i bardzo istotny. Kwestia prawa do edukacji, w tym edukacji dla dzieci i młodzieży. Cały czas, można powiedzieć, nabiera to na znaczeniu, a pamiętamy, że paręnaście lat temu taką osobą, ambasadorką tego prawa do edukacji została dziewczyna z Pakistanu Malala Yusuf. Malala Yusuf. I ona wykonała tutaj kawał bardzo fajnej, fantastycznej roboty, jeżdżąc po świecie i rzeczywiście promując to, zachęcając rządy też poszczególnych państw do tego, że bardzo ważną sprawą jest postawienie na edukację, ponieważ ona jest dźwignią rozwoju i ponieważ ona jest najfajniejszym sposobem wydobywania ludzi z nędzy, ze złego położenia ekonomicznego. To zostało też bardzo mocno podkreślone. Tutaj trzeba jeszcze dodać, że ten nasz wybór w dwa tysiące dziewiętnastym, on jest w pewnym sensie kontynuacją naszej obecności związanej z latami siedemnaście osiemnaście, W Radzie Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych, bo Polska w latach dwa tysiące siedemnastym osiemnastym zasiadała jako niestały członek Rady Bezpieczeństwa Organizacji Narodów Zjednoczonych już któryś raz, bo oczywiście byliśmy wybierani także wielokrotnie w latach minionych. I te priorytety, które w Radzie Praw Człowieka myśmy przedstawili, one się pokrywają z tymi, jakie przedłożyliśmy w dwa tysiące szesnastym, kiedy ubiegaliśmy się właśnie o wybór na tego niestałego członka. Jest rzeczą bardzo ważną to, że Rada Praw Człowieka funkcjonuje no, w środowisku niezwykle zróżnicowanym kulturowo. No bo właśnie z jednej strony państwa Zachodu szeroko rozumianego, ale z drugiej strony globalne południe, a z kolei jeszcze z innej państwa, które delikatnie rzecz ujmując z prawami człowieka e, mają mniej więcej tyle wspólnego, co ja z lądowaniem na Księżycu. No bo tutaj można by wymienić choćby Libię, e, Kubę, już o Korei Północnej w ogóle nie wspominając, czy Federację Rosyjską, albo Arabię Saudyjską, albo Iran, gdzie ostatnio przecież e, słyszeliśmy o sytuacji związanej z zamordowaniem przez policję religijną dwudziestojednoletniej dziewczyny za to tylko, że miała źle nałożoną zasłonę na, na swoje włosy i to doprowadziło do jej śmierci, a jeszcze jest kontekst kurdyjski, bo ona też pochodziła z mniejszości kurdyjskiej, tak można, można to rozwijać. Problemów jest co niemiara i faktycznie ta nasza końcówka w Radzie, Bezpie- w Radzie Praw Człowieka O N Z wiąże się z wysiłkami też wielu innych państw do tego, ażeby no, spowodować, aby zbrodnie wojenne, które mają miejsce teraz na terenie Ukrainy, nie uszły na sucho, żeby były z czasem przedmiotem po prostu sprawiedliwości, by znalazły swoje miejsce przed obliczem na przykład Międzynarodowego Trybunału Karnego albo Specjalnego Trybunału Organizacji Narodów Zjednoczonych do spraw osądzenia Federacji Rosyjskiej, tak jak w latach dziewięćdziesiątych miało to miejsce z terytorium byłej Jugosławii.
I to jest właśnie bardzo trudny okres. Na trudny okres przypadła ta kadencja Polski właśnie w O N Z. A ja chciałbym, panie profesor, zapytać o edukację. Tutaj mówiliśmy, że prawo do edukacji to są też jedno z podstawowych praw człowieka, ale może ja zapytam odwrotnie teraz z kolei, że czy przechodząc na grunt tutaj już nasz polski i edukacja właśnie w zakresie praw człowieka. Tak nam się wydaje, że w zasadzie no, Polakom nie trzeba wyjaśniać, co to są prawa człowieka. Długo o nie walczyliśmy, w sensie również państwowości, prawa do wolnych wyborów i tak dalej. Ale te cytowane wcześniej rozdziały właśnie z tego podręcznika, jak prawo do ekspresji, prawo do wyrażenia poglądów, no one często też mają z drugiej strony pewne ograniczenie prawne, bo poglądy można wyrażać, no ale nie można obrażać, prawda? Można wyrażać się artystycznie, ale też, uwaga, no są pewne uwarunkowania. Czy pani zdaniem, pani profesor, Ta edukacja właśnie w zakresie praw człowieka, ale też i odpowiedzialności pewne, jakie się wiążą z tymi chociażby aspektami, czy to już jest sprawa, która w Polsce jest załatwiona i tutaj nie musimy zbyt podejmować jakichś działań, czy jednak cały czas trzeba uświadamiać prawa człowieka, a może nawet właśnie też w tym podstawowym zakresie.
To znaczy, szanowni Państwo, uświadamiać zawsze trzeba, ponieważ zmienia się sytuacja, zmieniają się konteksty i ten proces edukacyjny trwa cały czas. Zresztą w procesie edukacji, w polskiej edukacji my uczymy od najmłodszych lat. My już od przedszkola uświadamiamy, uświadamiamy dzieci w kontekście pewnych praw, posiadania tych praw, prezentowania tych praw, ale też na przykład uczymy szacunku do innych osób, szacunku do innej kultury, do innej religii, szacunku do innego zdania, do w ogóle posiadania prawa do tego innego zdania. Więc tutaj jak gdyby musimy też o tym pamiętać, że szkoła jest miejscem otwartym, czy przedszkole, tak, jako miejscem, które kształtuje nas w tym kontekście posiadanych praw, ale też posiadanych obowiązków, bo ciągle mówimy tylko, pamiętajmy o prawach, nie mówimy, czy rzadko mówimy o obowiązkach, a te obowiązki też w kontekście chociażby uznania drugiej osoby, szacunku tej drugiej osoby, czy wysłuchania jego przynajmniej opinii i poglądów, tak? My nie musimy się z tym zgadzać, ale powinniśmy uczyć tego szacunku do tego, że ktoś inny może mieć odmienne zdanie, bo do tego zdania każdy z nas ma prawo. Więc myślę, że to jest temat też jak gdyby do realizacji nie tylko w Polsce, ale we wszystkich.
Prawa eduka- do edukacji, ale jednocześnie obowiązku edukacyjnego.
Prawo do edukacji, tak. Obowiązku edukacyjnego, tak? Tutaj ja muszę przyznać i powinniśmy powiedzieć, że rzeczywiście ten czas, który nastąpił na przewodnictwo Polski w Radzie przy O N Z, jest czasem trudnym, tak? Bo nastała pandemia. Najpierw pandemia, która też zmieniła perspektywę i kwestia chociażby tych kontekstów związanych z priorytetami dotyczących na przykład aspektów przemocowych. Wiemy doskonale, że ten kontekst przemocy nie tylko w Polsce wyszedł, ale również i w wielu innych krajach dotyczący zamknięcia nas tak naprawdę ze względu na pandemię i okazało się rzeczywiście, jak gdyby musimy działać w tym obszarze, edukować, uświadamiać i pracować, aby takich sytuacji nie było. Kontekst chociażby najbliższy edukacji. Proszę Państwa, zmieniła się sytuacja po dwudziestego czwartego lutego dwa tysiące dwudziestego drugiego, pojawiła się liczna grupa migrantów wojennych, więc pojawiły się też dzieci w szkołach. Polska elastycznie dostosowała się, przyjęła te dzieci no, w trybie niemalże natychmiastowym, nie mając często po pierwsze narzędzi, nie mając przygotowanych nauczycieli. Zobaczcie, jak bardzo szybko musieliśmy dostosować zarówno przepisy prawa dotyczące przyjęcia, edukowania tych dzieci, kwestie związane chociażby z egzaminowaniem dzieci, ocenianiem dzieci. To jest mnóstwo różnych obszarów, które rozwijają się dynamicznie i które musimy zmieniać i dostosować na bieżąco. A jednak daliśmy radę. Myślę, że naprawdę w tej trudnej, złożonej sytuacji jesteśmy zmobilizowani, zmotywowani na tyle, żeby pokazać, że te priorytety są dla nas ważne i potrafimy w sytuacjach traumatycznych zadziałać. Nie tylko deklarować, bo często no, priorytety są pewną deklaracją, czym będziemy się zajmować, jak będziemy realizować pewne zadania. Natomiast kiedy przychodzą sytuacje trudne, no to musimy sobie z nimi radzić.
Nie?
Tak by się wydawało właśnie, że ten temat, który pani profesor poruszyła, prawo do edukacji, że w Polsce jest w zasadzie tematem uregulowanym, ale to rzeczywiście pojawiła się pewna grupa, mówię tutaj o dzieciach z Ukrainy, no i one też mają prawo do edukacji, również będąc właśnie i obowiązek, będąc również w naszym kraju.
Tak. Nawet obowiązek mają, <laughs> obowiązek. Tak.
Oczywiście i myślę, że tak.
Kwestia tylko odpowiedniej organizacji, tak? No bo musieliśmy dostosować jak gdyby ten proces, czy to w, na zasadzie imersji językowej, czy submersji, tak? Czyli tego zanurzania dzieci w języku, no bo pojawiają się dzieci, które raptem, nie znając języka polskiego, muszą się w tym języku uczyć, znalazły się w szkole. Inny zakres chociażby porównania podstawy programowej ukraińskiej i naszej, tak, spowodował, że też no, to mnóstwo jak gdyby takich drobnych klocków w tej układance spowodowało, że musieliśmy zadziałać intensywnie natychmiast w kontekście spełnienia tych warunków związanych z prawem do edukacji.
I tu się okazało, jak trudne właśnie jest spełnienie tego prawa do edukacji, bo bariera językowa, bo wiele różnych aspektów, o których pani profesor mówiła, które no tak w życiu codziennym trudno jest szybko udostępnić i zmienić właśnie akurat dzieciom, które no nie posługiwały się językiem polskim, ale możemy chyba powiedzieć, że natura ludzka jest tak fenomenalna, że potrafi się przyzwyczaić, akurat tu mówimy o tej grupie, przyzwyczaić, czy też nauczyć nowego języka, mówmy tutaj od razu o tym aspekcie, w dość szybkim czasie i tak jak mnie się również podzielam ten pogląd, że ta integracja nastąpiła bardzo szybko, zaskakująco szybko.
Zmienić ją.
Warto tu jeszcze może dodać, że i pochwalić się, przypomnieć, bo mało się o tym mówi, a właśnie w kontekście prawa do edukacji to była jedna z najważniejszych idei przedstawionego przez Polskę w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku projektu, wtedy jeszcze projektu Konwencji o prawach dziecka.
Dziecka, tak.
Przecież Konwencja o prawach dziecka, która została uchwalona w listopadzie tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego dziewiątego przez Zgromadzenie Ogólne O N Z, była inicjatywą polską. To jest ważne. Dzisiaj jakby o tym mniej, być może ze względu na metrykę tego projektu, ale ja uważam, że to nie ma żadnego znaczenia. Warto o tym powiedzieć, że to właśnie Polska była bardzo wielu prawników naszych, na przykład pani profesor Maria Łopatkowa, też psychologów, pedagogów. To był wkład takiego, możemy powiedzieć dzisiejszym językiem, teamu mieszanego właśnie. Peda- byli pedagogowie, byli psycholodzy, byli prawnicy, wielu, wielu różnych ludzi, którzy nad tym pracowało i ten projekt został przedłożony, no i stał się obowiązującym prawem w skali globalnej, no dopiero jedenaście lat później, ale się stał. I to jest też wielka zasługa Polski, bo też w kontekście praw człowieka Podkreśla się niesamowicie istotną rolę tej konwencji w zakresie upodmiotowienia dziecka, jako również przecież nosiciela praw i wolności, co szczególnie znowu nabiera na aktualności w odniesieniu do sytuacji dzieci jako ofiar konfliktu zbrojnego na terenie Ukrainy i znowu dzieci, które znowu są, można powiedzieć, apiać wywożone do Rosji, rusyfikowane. Przecież my to wszystko znamy z różnych odsłon naszej historii, nie tylko naszej, Bałtów, narodów bałtyckich, Białorusinów i tak dalej, to można by wymieniać bardzo przecież wiele tych narodów. I to jest też dyskusja właśnie na forum Rady Praw Człowieka O N Z o zastosowaniu skutecznych mechanizmów egzekwowania prawa międzynarodowego publicznego w odniesieniu do państwa, które jest agresorem. Choć musimy sobie szczerze powiedzieć, że agresorów jest dwóch. Pierwszy to jest oczywiście Federacja Rosyjska, ale niestety nie można zapominać, że użyczenie terytorium dla dokonywania ataków, choćby lotniczych na Ukrainę, jest dziełem, w cudzysłowie, Aleksandra Łukaszenki i Białorusi. Choć w tym przypadku z kolei trzeba bardzo wyraźnie i dobitnie drukowanymi literami podkreślić, że jest to decyzja dyktatora z Mińska, ale nie jest to decyzja narodu białoruskiego. I to jest zasadnicza różnica w porównaniu do postawy bardzo wielu Rosjan, którzy no niestety, jak pokazuje sytuacja, ale póki co przynajmniej w jakimś sensie, jeśli nie aprobują, no to nie sprzeciwiają się czynnie tej agresji ze strony władz swojego państwa.
Bardzo dziękuję za przypomnienie właśnie roli Polski w ochronie praw dziecka. Zakończyliśmy tematem, który, którego nie, no nie da się w tej chwili um, ominąć i każda nasza rozmowa w zasadzie sprowadza się do trwającego, trwającej wojny w Ukrainie. I cóż, przychodzi nam tutaj postawić kropkę. Ja bym chciał bardzo podziękować pani profesor Beacie Orłowskiej i panu Pawłowi, profesorowi Pawłowi
Dziękuję.
Bardzo dziękuję.
Leszczyńskiemu za udział w naszej rozmowie i zapraszamy na nasze kolejne rozmowy niebawem. Dziękuję bardzo.